Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Postanowiłam dzisiaj dodać vloga, bo stwierdziłam, że wylecę do Londynu, nie będzie mnie cztery dni. Po przyjeździe będę chciała sobie odpocząć ten piąty dzień, a nie montować, edytować, dopowiadać. Więc to będzie już pięć dni. A ostatnio na kanale nie było tyle filmów, ile chciałam. Nie wiem, czy osiem w ogóle było, bo mam teraz trochę problem z dodawaniem filmów, ponieważ moja pamięć już jest bardzo osłabiona. No i niestety komputer mi się zacina. I staram się wrzucać takie jednak troszkę krótsze vlogi, żeby ten komputer wytrzymał do powrotu, abym mogła jeszcze zmontować ten film właśnie z tego Londynu, a nie, że ja polecę do informatyka, żeby mi naprawiał komputer. Więc staram się być naprawdę ostrożna i nie przeciążać tego komputera. E, wiecie co? Ja już mówiłam w tych vlogach, że jadę do Londynu z wycieczką. A więc będzie wycieczka, będzie pilot, czy tam przewodnik. No i będzie tylko najprawdopodobniej tylko jeden vlog, bo jedziemy tam na cztery dni. Ja bym się chciała pocieszyć. Na pewno skorzystam z tego momentu, kiedy będzie czas wolny. W hotelu na pewno coś nagram, ale chodzi o to, że ja nie mogę nagrywać i mówić wtedy, kiedy jest wycieczka i przeszkadzać wycieczce albo pilotowi czy tam przewodnikowi, jak on mówi i opowiada. No to troszkę by to było niegrzeczne, że ja teraz chodzę, gadam i opowiadam. E, więc dużo będzie też gadania bardziej z hotelu, ewentualnie czas wolny. Dlatego na pewno będzie jeden, czy będą dwa, nie wiem. Chciałabym się jednak pocieszyć tym wyjazdem, pozwiedzać, popatrzeć, mm, pokupować, cieszyć się tym czasem, bo nie wiadomo, czy i kiedy polecę znowu do Wielkiej Brytanii. Zwłaszcza, że mój mąż ma inne kierunki, e, które mu się podobają. E, chyba że kiedyś wrócę e, tam sama. <laughs> Albo jeszcze mi się uda Przemka przekonać, bo mm, No nie wiadomo, jak to będzie. Naprawdę chciałabym się pocieszyć. Jeden vlog będzie, dwa też, no dwa ewentualnie. Yy, takie bardziej dopowiadane. Na pewno będę kamerować i siebie, i tam wszystkie zabytki. Na pewno będę chciała to uwiecznić, aby mieć na pamiątkę, żeby zabrać to do domu, zrobić z tego vloga, ale przede wszystkim, żeby mieć pamiątkę z tego. Yy, powiem Wam, co do pieniędzy. Hmm, są miejsca, gdzie rzeczywiście nie przyjmują tej gotówki. Zwłaszcza, wydaje mi się, metra, bo już w Krakowie jest tak, że nie można zapłacić pieniędzmi za bilet w autobusie, więc w metrze może być tak samo. Natomiast mm, tam czytałam, że z tymi pięćdziesiątkami może być problem. Ale ja to najprawdopodobniej dam pilotowi wycieczki. A wiadomo, że te wszystkie miejsca turystyczne, muzea są bardziej otwarte na turystów, więc są bardziej otwarte na gotówkę niż może takie jakieś puby czy mm, inne miejsca, gdzie po prostu e, są osoby z różnego rejonu świata, ale na zorganizowane wycieczki też pewnie inaczej się patrzy. Więc zawsze mogę dać te pięćdziesiątki, a te dwudziestki sobie zatrzymać. No, tak sobie po y, przemyśleniach stwierdziłam, że sobie coś na to konto jednak wpłacę, żeby było. Zawsze to będzie bardziej wygodne, a trochę sobie po prostu zostawię mm, przy sobie. Więc każdy patrzy na to, że jak jest przewodnik i on dostaje no dużo pieniędzy, no to dla niego jest wygodniej, jak te pieniądze są po prostu większe, niż jak mu się daje po dziesiątce czy dwudziestce jeszcze przy tylu osobach. Więc jest mu po prostu mm, lepiej tak. Poza tym na pewno gdzieś są przyjmowane te pieniądze, bo by nie były po prostu produkowane. Jakby im się to nie opłacało wciąż, no wielu turystów no nie ma tej karty, tego konta i wciąż świat operuje pieniędzmi. Eee, choć co ja myślę na temat właśnie, aby Wycofać pieniądze z obiegu, bo w Polsce też już o tym się mówi. Wydaje mi się, że to by była straszna kontrola yy, nad naszymi finansami, yy, nad naszą gotówką. Z jednej strony może by to jakoś mm, zapobiegło jakimś tam nielegalnym interesom, natomiast jest to na pewno zniewolenie. Jeśli chodzi o gotówkę, że państwo ma całkowicie, mm, całkowity wgląd w nasze finanse, zarobki, to nie wiem, czy to jest też takie mm, dobre. Więc są skrajne opinie na temat, czy powinno się wycofać gotówkę, czy nie. Rozumiem jeszcze w takim autobusie czy metrze, gdzie wsiada dużo ludzi i no może kierowca to jest od tego, żeby prowadzić um, autokar, autobus, cokolwiek, niż bawił się w liczenie pieniędzy i sprzedaż biletów. To tu jeszcze mogę zrozumieć, że no może taka sytuacja być, zwłaszcza w wielkich miastach, gdzie jest dużo turystów, gdzie wszystko jest zatłoczone i to trwa o wiele, wiele dłużej niż, nie wiem, w jakiejś tam Częstochowie małej. Eee, zawsze była jakaś tam delikatna kolejka po te bilety i to wszystko opóźniało ten cały e, dojazd. E, no to trochę trwało. E, no na pewno to jest trochę utrudnienie dla tych, którzy na przykład nie planowali jazdy, a nagle spontanicznie jadą i nie mają takiej możliwości. Wiem, że się spotkałam z tym w Krakowie, ale to już dawno, gdzie my w Częstochowie czegoś takiego po prostu nie mieli. To pamiętam, więc na pewno sobie wezmę na te bilety i coś sobie dam jednak na to konto, a coś po prostu zostawię dla siebie. Pięćdziesiątki się da przewodnikowi. Mm, no na pewno takie miejsca inaczej patrzą na to. Mm, no i tak, myślę, że będzie fajnie. Będziemy cztery dni, w ogóle wracamy w nocy, jak się nic nie zmieni, to przy okazji nawet zaliczymy <laughs> lot nocą. Jak to będzie w ogóle wyglądać. Nie wiem, nie zastanawiałam się, czy jest dużo ludzi. Jakby to powiedzieć, ym, o dwudziestej drugiej na lotnisku, nie wiem, nie orientuję się.
Większość osób chyba woli jechać z rana i widzieć, co się dzieje. Nie wiem. Co prawda teraz była ta straszna katastrofa, gdzie samolot się rozbił w tych Indiach. No, wam powiem, wszystko mogło się zdarzyć. Awaria, błąd pilota, mm, czy po prostu oszczędzanie na czymś. No nie wiem, nie wnikam. Mm, no ale na przykład moja siostra na przykład częściej lata samolotem. I tyle czasu już lata i nic jej się nie stało, no to miejmy nadzieję, że my pecha nie będziemy mieć. E, no smutne jest to, że tyle ofiar, naprawdę to musiało być dla rodziny wstrząsem, bo to nie tylko dorośli, ale i dzieci w ogóle lecieli. Mm, leciały samolotem. No to, no, to musiało być na pewno straszne, ale aż tak daleko nie wybiegam. I no i tyle, no, nie będziemy tam sobie tworzyć dodatkowych problemów, tak? Czy gotówka zostanie przyjęta, czy nie. Nie. E, bo sobie to po prostu podzielę i tyle. No będzie tak i tak. A będzie dobrze, no. Po to lecę, żeby wydawać. Tak, bo taki wyjazd raz na rok. W moim przypadku to raz na, <laughs> na ileś lat. No to będę się tam cieszyć, a nie wytwarzała sobie jakichś tam problemów, czy wezmą gotówkę, czy nie wezmą. E, tak, no. To jest zorganizowana wycieczka. No po prostu jest tak pięknie, że jak sobie tu usiadłam, to bym sobie siedziała, ale zdaję sobie sprawę, że dzisiaj jest niedziela i ja muszę robić obiad. Już rozmrażam kurczaka, żeby zrobić rosół. Makaron mam i będę robić. Pokażę Wam potem moje warzywka w ogrodzie, warzywnym ala ogrodzie, bo wcześniej sadziłam z mamą, potem plewiłyśmy razem. Zresztą Wam pokażę. Tak sobie ładnie rosną, najważniejsza jest fasolka tutaj. No i tak, jestem w ogóle po kąpieli, wykąpałam się. Mówię, po tych dniach kobiecych trzeba się wykąpać, wymyć, wypucować, żeby się poczuć świeżym.
No i tak, jeśli ktoś zada pytanie, co będzie z moją kotką, to już uprzedzę, po prostu kotka zostanie pod opieką mojej mamy. Więc ja akurat nie mam problemu, aby zostawić zwierzę z kimś. E, więc raczej będzie miała opiekę, będzie miała jedzenie. Mm, no i tak, no, nie zostaję sama. W ogóle moja mama to jedzie mm, z moją ciocią, czyli swoją siostrą. I e, jedzie też córka od mojej cioci. I chyba może siostra od męża właśnie tej córki, od <laughs> siostry mojej mamy. No. E, więc one w ogóle jadą, tak sobie zorganizowały wyjazd i zostawiają chłopów w domu i jadą i się nie przejmują, chłopy zostają. I jadą wszystkie razem. E, I można? No można, no. Jak się ma takich mężczyzn, którzy nie mają z tym problemu, no to jadą tak w grupie. Tylko teraz gdzie one jadą? Do Grecji chyba. No tak mi się wydaje, tak mi się obiło, że to jest Grecja. Moja siostra tu już dawno jest na Cyprze. E, przysyła w ogóle zdjęcia. Tak. Zawsze przysyła zdjęcia, jak są na wakacjach. E, ona trzynastego pojechała. Hmm, chyba trzynastego, ale oni to jeżdżą na dłużej, nie na cztery dni. Więc mm, no, moja siostra to co roku jest za granicą, to <laughs> nie tak jak ja. No ale dobrze, niech się bawią, niech się bawią, odpoczywają i mają się dobrze. No, jej dzieci świetnie pływają, to te wszystkie rejony z wodą. Mają kartę pływacką. Karolinka jest teraz w pierwszej, właściwie kończy pierwszą klasę i już ma kartę, <laughs> więc dobrze sobie radzi w wodzie. No, jej brat to już dawno. No, jakby ktoś zapytał, co im dałam na Dzień Dziecka, bo to w sumie jakoś tak nie mówiłam. A więc tak, Siostra mojego chrześniaka ma dwudziestego dziewiątego maja urodziny. No to od razu dostała takie pieniążki na urodziny i siostra jej po prostu kupiła takie ubranka, jakie jej się podobały i takie sobie wybrała. No i w sumie chrześniakowi też dałam mm, pieniądze, pięćdziesiąt złotych, trochę mniej niż Karolince, bo to tak w sumie urodziny i Dzień Dziecka. No tak zawsze robię, że ten, kto ma urodziny, dostaje więcej, a ten, kto nie ma urodzin, dostaje mniej, ale zawsze im daję, staram się dawać jednocześnie jednemu i drugiemu. No jak ostatnio byłam w ogóle u siostry, to też w ogóle mm, dałam im po słodyczach. No i teraz wyjechali. No tak. No i teraz sobie siedzę i kontempluję, bo muszę jeszcze umyć podłogę w kuchni. Już odkurzyłam pokój, ale trzeba jeszcze ogarnąć kuchnię, ale mówię, poczekam. Najpierw zrobię ten rosół, ja zrobię ten rosół, wszystko ogarnę, no to wtedy po prostu odkurzę i umyję tą podłogę, bo po co ja mam teraz myć, jak za chwilę będę robić obiad i ubrudzę od nowa. E, bo wczoraj w sumie robiłam bardzo duże pranie. No i wiadomo, składanie, pranie i tak dalej. No i było składanie, też troszkę się pouczyłam angielskiego, nawet dużo. Potem jakoś tak mój mąż poszedł do pracy i bo on rzadko w soboty chodzi, ale czasem chodzi. No i tak sobie wszystko olałam, sprzątanie, wszystko i mówię, eh, podłogi mogą zaczekać do niedzieli. No i tak muszę się zastanowić, co ja wezmę ze sobą. No, dlatego już robię powoli pranie. Będę wybierać, co jedzie ze mną, a co nie. Też pewnie wam nagram te moje pakowanie. Ale to myślę, że to już zobaczycie po przylocie. Bo to będzie tak po prostu w vlogu. Więc może i dwa będą. Nie wiem. No.
Wyplewiłyśmy z mamą, ogólnie też sadziłyśmy z mamą. Tylko wam pokazuję, bo w sumie wam nie pokazałam od tego czasu. A dzisiaj w ogóle właśnie plewiłyśmy wszystko po kolei, od truskawek do końca. I jeszcze na polu. Trochę zajęcia miałyśmy. To fajnie, wyszłam na dwór, dotleniłam się. Pięknie. Tylko coś dynia w tym roku nie chce się pokazać. I może po prostu jutro ją posadzę jeszcze raz. Bo coś, no nie chce rosnąć. A ja muszę mieć dynię na Halloween. Bo jak widać, cukinia sobie świetnie radzi. Ona ogólnie tutaj lepiej na polu rośnie niż tam w ogródku. Poplewiłyśmy, pogadałyśmy. No i jakoś tego nie nagrywałam. Najbardziej czekam na moją fasolkę. Co roku ja kocham fasolkę szparagową, jak truskawki. No, to jest najpiękniejsze. Mieć swoją fasolkę szparagową na własnym podwórku. Świetna sprawa, jej zawsze jest dużo, nie ma problemu, zawsze fajnie rośnie. No. Jest bezproblemowa, tylko oplewić, podlać. Widzicie, jakie tu są małe cukinie, jakie są tam wielkie na polu? No właśnie. Tu są moje pelargonie, które w końcu wsadziłam do doniczki, sobie tutaj rosną, bo wtedy były bardzo duże deszcze i wiatry i stwierdziłam, że to nie ma sensu, ale przekwitły. I tutaj to są stare pelargonie. No. Pogoda jest piękna. Ten ma się dobrze, tamte też sobie rosną. I już. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia.